Aha, jeszcze włączymy to. Można tam włączyć? Tak.
Dobry wieczór wszystkim. Bardzo mi miło, że tak licznie się stawiliście na moim pierwszym takim solowym koncercie. No właściwie pierwszy gdzieś tam grałem, ale to pobocznie też, w sensie z kimś też. Może o instrumencie powiem więcej. Poznałem ten instrument, zobaczyłem pierwszy raz około 6,5 lat temu i no zakochałem się tak bardzo, że 5 lat mi się marzył i udało mi się w końcu go uzyskać. Znałem ten instrument. Pierwszy raz dwójka Szwajcarów zrobiła ten instrument w 2001 roku. No wcześniej miał jakąś tam formę swoją, nazywał się Steel Drum. Powiedzmy, był wykonywany z beczek, nie miało tej części.
Ups. Troszkę może ciszy.
Co? O, okej. W 2001 roku dwójka Szwajcarów właśnie dodała tą pokrywę, drugą, ten basowy ton i nazwali go Hang Drum. Hang z łaciny ręka. Taka mało istotna chyba rzecz. W każdym razie w tym momencie w Europie jest około 4 miejsc, gdzie są te instrumenty wykonywane. Bardzo ciężko jest, nie tyle co kwestia ceny, co bardzo ciężko jest w ogóle dostać ten instrument. Do tej dwójki Szwajcarów pisze się list, nie można zadzwonić, no nie można zadzwonić, nie można napisać maila. Pisze się list i jeżeli pozwolą jakimś tam cudem na podstawie tego listu, to wpłaca się im pieniążki i czeka się nie wiadomo ile, bo z tego co ja czytałem, to jest około 200 chętnych. Kiedyś tam było, już na pewno się zmieniły te informacje. Około 200 chętnych na jeden instrument, tam około 50 na 2 lata były wykonywane te instrumenty i potem zrobili 50, potem na jakiś czas przestali robić. No i tak cały czas, no nie dość, że nie wiadomo skąd wziąć pieniądze na ten instrument, to co będę pisał list, jak nie mam pieniędzy. No i tak cały czas ani nie było skąd tych pieniędzy sobie, nie było gdzie odłożyć, zarobić. I tak któregoś dnia kolega mi powiedział, że on w Lublinie widział pana, który sobie powiedział, że on zrobił sobie taki instrument. No ja zwariowałem, bo w ogóle nawet mi do głowy nie przyszło, żebym gdziekolwiek w internecie szukał, a kopałem przez, mówię, przez 5 lat około, kopałem z każdej strony o tych instrumentach informacji, muzyki i mówię, nie miałem pojęcia, żeby w ogóle wpisać hang drum. W ogóle instrument nazywa się hang drum. Mówiłem tak.
No i w ogóle nie przyszło mi do głowy, żeby wpisać gdzieś w internecie Hang Drum Polska. No ale tak wpisałem i znalazłem człowieka, stronę jego, Wojtek Sówka nazywa się. On robił przez 25 lat steel drumy, te instrumenty, z których wywodzi się ten instrument. One są, tak jak mówiłem, wklęsłe, jest dużo więcej pól dźwiękowych, gra się tak pałeczkami na nich, no ale nie mają tej głębi, nie mają tego czegoś, bym powiedział. No i on, ten Wojtek Sówka, spróbował robić hang drumy, zrobił tam jakieś 3 testowe wersje. No i zaczął, jak już zrobił te instrumenty, w sensie takie jak trzeba już, takie na sprzedaż, zdążył zrobić 2 i niestety zmarł. I ja mam, jak opowiadam, to mówię, że ja mam zaszczyt mieć jeden z dwóch tych, które zrobił. Słyszałem raz na żywo instrument ten ze Szwajcarii. No i mając ten, no nie wiem, słyszałem raz i to było bardzo, bardzo dawno temu. Ale no też wiadomo, w internecie przez głośniki to nie jest taka jakość jak na żywo, nigdy nie będzie. Ale no cieszę się, że mam ten i wydaje mi się, że nie odbiega jakością dużo od tego, jaki jest ten hang drum ze Szwajcarii. Co jeszcze mogę powiedzieć? Gram półtorej roku na nim, no marzenie moje spełnione i mam nadzieję, że się będzie Państwu podobać. Że Was nie zanudzę, jak to czasem bywało. Grałem gdzieś tam około 20 minut, 25 bez przerwy i już myślę, że ludzie mieli dość, tak więc będę dał Wam odetchnąć co jakieś 15 minut. No, to